Gdzieś na perypetiach Poznania jest pewien samochód. Kierowca był przez długi czas nieznany, lecz miał on pewną fobię.
Бочка бас колбасит соло, колбасер по пояс голый. Колбасер по пояс голый. Бочка бас колбасит соло.
Wróćmy jednak do jego tożsamości, która jest nieznana. Długo się ukrywał, ale w końcu wiemy, kim jest. Cwaniak z Audi.
To ja. Dokładnie tak jak widzieliście, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. To ja, cwaniak z Audi, dokładnie tak. Dlaczego cwaniak? Moi drodzy, bo na CSGO Hillu dzisiaj będę sobie cwaniakował, będę próbował podbijać tak stawki, żeby wygrywać wszystko i wy to będziecie oglądali, ale swoją drogą czekajcie, nie wyłączajcie materiału, już wam mówię dlaczego. Bo mam do rozdania to cudo. Dokładnie tak, kosa, moi drodzy, i jest ona tutaj w moim ekwipunku i kosztuje 130 euro. Jeżeli chcielibyście ją mieć, to wystarczy, że zostawicie teraz łapkę w górę, no i oczywiście waszego trade URL-a. A dlaczego znowu kosa? Bo wy lubicie otrzymywać kosy. Pod poprzednim filmikiem naprawdę fajnie przyjęliście i ciepło odcinek, więc myślę, że ten również przyjmiecie całkiem fajnie, szczególnie, że właśnie jest do wygrania kosa, więc może uwaga, trafić właśnie w twoje ręce, tak, do ciebie mówię, przyjacielu. Ale dobra, dzisiaj, moi drodzy, CSGO Hill, czyli obstawianie z grubej rury zaczniemy, a co, od razu wrzucimy sobie jakieś tam powiedzmy 3 euroski. O, może to nie są nie z grubej rury, ale zawsze coś. No dobra, to już mamy to, to podbijemy tutaj może do tych 5. Dobra, niech sobie będzie tak, tak to jest prezent. A jeszcze będę musiał zaakceptować na telefonie, czyli 4,53. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Swoją drogą, moi drodzy, na serwisie została wprowadzona opcja Bet on Games i możecie teraz wejść i obstawiać mecze w zależności jakie drużyny tam chcecie, więc myślę, że warto wejść i zobaczyć, a swoją drogą można się też zmierzyć ze mną. Ej, co to jest, kurde? Ja już tutaj wrzuciłem i nadal nie ma moich przedmiotów. No, chyba jeszcze trzeba raz to dodać. Jest, moi drodzy, udało się. Mój bet wszedł tutaj 3,33.
Nie wiem, 13% szans, zobaczymy, może uda się, uwaga. Tak na ostatnią chwilę akurat zostałem zaakceptowany i ktoś się tam minimalnie jeszcze się nie dotoczy. No to jestem stratny o te 3, ale spokojnie postaram się jeszcze odbić. Słuchajcie, wejdę z grubej rury. USPS Cayman, a co, za 3,64 dodamy to, no i zobaczymy, może 7 euro poszczęści mi się, lecimy. Słuchajcie, zaczyna się robić naprawdę grubo, jeszcze 15 sekund do losowania, a zobaczcie, 30 dolców jest już w puli, więc całkiem sporo, a zobaczcie, ile graczy jeszcze tutaj zostało. No więc będzie na pewno ciekawiej, mimo że jest tutaj 42 użytkowników, chociaż mam nadzieję, że po tym odcinku będzie nieco więcej graczy grało na CSGO Hillu, bo ja tutaj też czasem wchodzę i sobie pykam. No to zobaczymy. Uwaga, została jedna sekunda do tego, aby zobaczyć, kto zostanie zwycięzcą tych 30 dolarów, bo przecież to jest właśnie walka o to i jestem ja. Ja jestem zwycięzcą, więc moi drodzy, 30 dolarów ląduje w moje rączki. Postanowiłem wejść teraz tylko z niskim betem, $49, ale no niestety okazało się, że jestem najwyżej postawionym graczem. No właśnie, a jak widzicie, ten najniżej obstawiający wygrał, więc 4 euro, 4 dolary 94 centy wygrywa. No i tym jakże niskim betem może być zadowolony. Dlatego, moi drodzy, to będzie już na tyle. Mam nadzieję, że wam się poszczęści lepiej, ale koska i tak będzie w wasze ręce do zgarnięcia, więc zostawcie łapkę i wyślijcie waszego trade URL-a. Tymczasem ja wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!